Duchu Święty, obiecany nam, przypominaj to, co mówi Pan. Z Tobą Słowo Boże żywe staje się w moim życiu. Duchu, prowadź mnie.
Zmartwychwstanie Jezusa. W pierwszym dniu tygodnia, wczesnym rankiem, gdy jeszcze panowały ciemności, przyszła Maria Magdalena do grobu i zauważyła kamień odsunięty od grobowca. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz innego ucznia, którego Jezus kochał, i oznajmiła im: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go złożono. Piotr i ten inny uczeń wyruszyli więc i udali się do grobu. Obydwaj biegli razem, lecz ten inny uczeń wyprzedził Piotra i jako pierwszy znalazł się przy grobie. A gdy się pochylił, zobaczył leżące płótna. Nie wszedł jednak do środka. Przybył także idący za nim Szymon Piotr i on wszedł do grobowca. Tam spostrzegł leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie. Nie leżała ona razem z tamtymi płótnami, lecz zwinięta osobno w innym miejscu. Wtedy wszedł ten inny uczeń, który dotarł wcześniej do grobu, a gdy zobaczył, uwierzył. Nie pojmowali bowiem jeszcze pisma, iż trzeba, aby on powstał z martwych. Uczniowie wrócili więc z powrotem do siebie. Spotkanie zmartwychwstałego z Marią Magdaleną. Maria zaś stała na zewnątrz grobowca i płakała. Płacząc, pochyliła się w stronę grobu i zobaczyła, że tam, gdzie spoczywało ciało Jezusa, siedzi dwóch aniołów w białych szatach. Jeden w miejscu głowy, a drugi w miejscu nóg. Zapytali ją: Kobieto, dlaczego płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano mojego Pana i nie wiem, gdzie go złożono. Po tych słowach odwróciła się za siebie i zobaczyła stojącego Jezusa, lecz nie wiedziała, że to Jezus. A Jezus także ją zapytał: Kobieto, dlaczego płaczesz? Kogo szukasz? Ona, sądząc, że to ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli to ty go przyniosłeś, powiedz mi, gdzie go złożyłeś, a ja go zabiorę. Wtedy Jezus powiedział do niej: Mario. Ona zaś odwróciła się do niego i powiedziała po hebrajsku: Rabuni, co znaczy nauczycielu. Jezus oznajmił jej jednak: Nie dotykaj mnie, ponieważ nie wstąpiłem jeszcze do Ojca.
Idź natomiast do moich braci i powiedz im: wstępuję do mojego Ojca i waszego Ojca, mojego Boga i waszego Boga. Maria Magdalena poszła więc i oświadczyła uczniom: zobaczyłam Pana oraz że to On jej polecił. Spotkanie zmartwychwstałego z uczniami. Gdy tego pierwszego dnia tygodnia zapadł wieczór, a tam, gdzie przebywali uczniowie, zamknięto drzwi z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął w środku i pozdrowił ich. Pokój wam. A gdy to powiedział, pokazał im ręce oraz bok. Uczniowie uradowali się, że ujrzeli Pana. Jezus zaś odezwał się do nich ponownie. Pokój wam. Jak mnie posłał Ojciec, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął i oznajmił im: przyjmijcie Ducha Świętego. Tym, którym odpuściliście grzechy, są im odpuszczone, którym zatrzymaliście, są zatrzymane. Tomasz, zwany Bliźniakiem, jeden z 12, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Pozostali uczniowie mówili więc do niego: zobaczyliśmy Pana. On jednak odparł: nie uwierzę, jeżeli nie ujrzę na jego rękach śladów po gwoździach, nie włożę swego palca w miejsce gwoździ i nie umieszczę swojej ręki w jego boku. Po 8 dniach uczniowie znowu byli wewnątrz i Tomasz razem z nimi. Mimo zamkniętych drzwi Jezus wszedł, stanął w środku i pozdrowił ich. Pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: unieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś też swoją rękę i włóż w mój bok. I przestań być niedowiarkiem, a bądź wierzącym. Tomasz wyznał mu w odpowiedzi: Pan mój i Bóg mój. Jezus zaś rzekł do niego: wierzysz, ponieważ mnie ujrzałeś? Szczęśliwi ci, którzy nie zobaczyli, a uwierzyli. Cel napisania Ewangelii. Jezus dokonał jeszcze wielu znaków wobec swoich uczniów, których nie zapisano w tej księdze. Te natomiast spisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Chrystusem, Synem Bożym, oraz abyście wierząc, mieli życie w Jego imię. Spotkanie zmartwychwstałego z uczniami w Galilei. Potem Jezus ponownie ukazał się uczniom nad Jeziorem Tyberiadzkim. Ukazał się zaś w następujący sposób. Przebywali tam wspólnie Szymon Piotr, Tomasz zwany Bliźniakiem, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza, I jeszcze dwóch innych jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: Idę coś złowić. Rzekli mu: I my popłyniemy z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, lecz tej nocy nic nie złowili. Gdy nastał poranek, Jezus stanął na brzegu jeziora, lecz uczniowie nie poznali, że to jest Jezus. Jezus zapytał ich: Dzieci, nie macie nic do jedzenia? Odpowiedzieli mu: Nie. On zaś polecił im: Zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a złowicie. Zarzucili więc, ale nie mogli jej już wyciągnąć z powodu mnóstwa ryb. Wtedy uczeń, którego Jezus miłował, powiedział do Piotra: To jest Pan. Skoro tylko Szymon Piotr usłyszał, że to Pan, nałożył ubrania, bo był rozebrany, i rzucił się do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łodzią, ciągnąc sieć wypełnioną rybami, ponieważ nie byli daleko od lądu, tylko około 200 łokci. Gdy wysiedli na brzeg, zobaczyli rozniecone ognisko, położoną na nim rybę oraz chleb. Jezus powiedział do nich: Przynieście kilka ryb, które teraz złowiliście. Poszedł więc Szymon Piotr i wyciągnął na ląd sieć wypełnioną 153 wielkimi rybami. A chociaż ryb było tak dużo, sieć się nie rozerwała. Jezus zaś im powiedział: Chodźcie coś zjeść. Żaden z uczniów nie odważył się zapytać go: Kim jesteś? Ponieważ wiedzieli, że to Pan. A Jezus podszedł, wziął chleb i podał im. Podobnie uczynił z rybą. To już po raz trzeci Pan objawił się uczniom po swoim zmartwychwstaniu. Powierzenie Piotrowi zadań pasterskich. Gdy spożyli posiłek, Jezus zapytał Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie bardziej niż oni? Piotr odparł: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Wtedy powiedział do niego: Paś moje baranki. Zapytał go powtórnie: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odrzekł mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Powiedział mu: Paś moje owce. I zapytał go po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Wtedy Piotr się zasmucił, że już trzeci raz go zapytał. I odpowiedział mu: Panie, Ty wiesz o wszystkim, Ty wiesz, że Cię kocham. Jezus rzekł do niego: Paś moje owce. Uroczyście zapewniam cię, kiedy byłeś młodszy, przepasywałeś się i szedłeś dokąd chciałeś. Kiedy jednak się zestarzejesz, wyciągniesz swoje ręce, a ktoś inny cię przypasze i poprowadzi dokąd nie chcesz.
Powiedział to, aby wskazać, jaką śmiercią uwielbi Boga. Następnie rzekł do niego: Pójdź za mną. Przyszłość umiłowanego ucznia. Piotr odwrócił się i zobaczył ucznia, którego Jezus miłował, idącego z tyłu. To on podczas wieczerzy oparł się na jego piersi i zapytał: Panie, kto cię zdradzi? Gdy Piotr go spostrzegł, rzekł do Jezusa: Panie, a co z nim? Jezus mu odpowiedział: Jeśli zechcę, żeby on pozostał aż do mego powrotu, czy to twoja sprawa? Ty pójdź za mną. Rozeszła się więc między braćmi wiadomość, że ten uczeń nie umrze. Tymczasem Jezus wcale mu nie powiedział, że nie umrze, lecz jeśli zechcę, aby on pozostał aż do mego powrotu, czy to twoja sprawa? Zakończenie Ewangelii. To właśnie ten uczeń świadczy o tych sprawach i on je spisał, a wiemy, że jego świadectwo jest prawdziwe. Jezus uczynił jeszcze wiele innych rzeczy, lecz sądzę, że gdyby to wszystko spisano, cały świat nie pomieściłby napisanych ksiąg.
Daj mi usłyszeć Twój głos, rozpoznać go. Daj mi wybierać Twe słowa pośród tysiąca słów. Daj mi zobaczyć Twą twarz, zatrzymać wzrok. Pokój znajduję w Tobie, gdy widzę Ciebie blisko. Jezu, Jezus, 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 Jezus.